Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj pociśniemy na kajta z dziewczynami Julię i Irenkę. Zaczęły dziewczyny od początku, a dzisiaj już idziemy na wodę po to, aby startować na desce, więc mam nadzieję, że się przepływają. Mamy do zrobienia jeszcze body dragi. Jest to bardzo istotna kwestia, której nie możemy ominąć.
A oto nasz piękny spocik. Teraz tylko napompować latawiec i lecimy na wodę. Pięknie. Irenka już sobie ciśnie body dragi. Jeszcze te wstępne, za chwileczkę będziemy omawiać właśnie body dragi pod wiatr. Ja też pokażę dziewczynom, jak to zrobić. Ech, jak ja kocham body dragi. Dosyć często kursanta obraca właśnie na początku i co wtedy?
W momencie, jak tracimy kontrolę nad latawcem, to lepiej po prostu puścić bar, wstań, wstań sobie i dopiero jak widzisz, gdzie ten latawiec się znajduje, możemy ponownie startować. Po prostu w bezpieczny sposób. Chodzi o bezpieczeństwo. Irena po prostu puściła bar, wstała, dopiero złapała za bar i go uratowała, więc brawo. Bardzo ładne przyzwyczajenie. Dobrze, trzymaj, trzymaj, płyń sobie! Poszła! To jest Robert Karaś.
Teraz dziewczyny muszą złapać deskę.
Już tam ręka przy... Dobra.
Jak było? No to jak było ok, to lecimy ze startami. <laughs> No i tutaj zaczyna się cała zabawa.
Elegancko, co? Dla V I P-a. Ja zatapiam deskę na wchodzie, człowieka jak dama. Ej, coraz lepiej! Tak! Kocham!